Hrabia Roland to posiadacz nadludzkiej siły, jest dobrze zbudowanym mężczyzną o blond włosach i jasnej twarzy. Posiadał lśniącą zbroję, hełm ozdobiony kamieniami i pokryty złotem. Miał miecz Durendal, który był własnością dziedziczną rodziny królewskiej. W rękojeści miecza znajdowały się relikwie. Roland prezentuje wzorzec idealnego rycerza. Pochodzi on z hrabiowskiego rodu. Posiada wiele cech, które charakteryzują średniowiecznego rycerza. Roland zawsze walczył w imię Boga oraz słodkiej Francji i był przy tym pewny siebie, niezwykle odważny, dumny i zaciekły. Dla nieprzyjaciół bywał okrutny i bezwzględny, ale zawsze walczył uczciwie, honorowo. Chcąc dać przykład swym poddanym, sam atakuje wroga jako pierwszy, nie boi się śmierci. Jest gotowy do walki w obronie ojczyzny i wiary. Roland był niezwykle odważnym i śmiałym wojownikiem, dlatego jakiekolwiek posądzenie o tchórzostwo byłoby dla niego strasznym ciosem i zniewagą. By dbać o dobrą sławę swojego imienia, brał udział we wszystkich niebezpiecznych bitwach i nie bał się o swoje życie. Nawet będąc świadomym, że zbliża się śmierć, ciągle myśli o swojej ojczyźnie i umiłowanym królu. Odwraca głowę w kierunku pogan, aby wszyscy widzieli, że umiera jako zwycięzca. Przed śmiercią zabija Saracena, który chce mu odebrać miecz, a potem chroni Durendala pod własnym ciałem. Jest on dla niego tak cenny, gdyż to dar od króla, symbol stanu rycerskiego, a jego głowica zawiera święte relikwie.
W ostatnich chwilach życia rycerz dokonuje przeglądu swojej służby rycerskiej. Wspomina wszystkie ziemie, które podbił dla króla.